Perché mi piaci in ogni modo, da ogni lato o prospettiva tu. Perché se manchi stringe un nodo e il respiro non mi ritorna più. Perché non chiedi mai perdono, ma se mi abbracci non ti stancheresti mai. E poi sai fare morire un uomo con l'innocenza del pudore che non hai. Sei solo tu nei giorni miei, sempre più dentro me. Sei solo tu e dimmi che sono quest'ora anch'io per te.
No i dobra, jedziemy na kolejną wyprawę wędkarską. Tym razem, znaczy nie tym razem, tylko jeszcze raz jedziemy na Janówek Pierwszy, na jezioro Góra. Wyjątkowo, tym razem teraz powiem, dzisiaj na łódkach będziemy łapać. No i zobaczymy. Tak jak byliśmy ostatnio na przeszpiegach, jezioro ładne, a dzisiaj nastawiamy się na szczupaczki generalnie. Mamy ze sobą dzisiaj specjalistów dwóch od spinningu. Pana Włodzimierza.
Okonki mogą też być.
Tam Grzesiu w cieniu siedzi na razie, ale on wyjdzie z tego cienia i pokaże, na co będzie dzisiaj łapał. Także mamy 6:40, dochodzi. Jedziemy, rozwijamy sprzęty. No i tym wyjątkowym dzisiaj dniem będziemy płynąć przez ten dzień. Także
Przez gardło.
A co ci będzie płynąć przez te gardło? Dobra, nieważne, jedziemy na ryby.
Gdzie?
Już.
79, 17. Dzisiaj jest 26.
Szósty.
26. 10. Teraz tak. Pan na jedno nazwisko bierze dwie łódki, czy
Tak, na moje nazwisko.
numer 1 i 4. 2 razy 22 to
Czwórka. I jedynka.
jedynka.
Dobra, jest.
Ale się pan podpisał, musi pan podpisać.
Dobra, już.
To muszę pobranie łódek. Dobra, i do woli. Ciężary tam są.
Trzymaj.
Chyba że chcecie mniejsze ciężary, to...
Na jednej łódce Michał ze mną, na drugiej Włodek i kolega.
Grzesiu, dziobem do tyłu.
Tylko nie pochlap kolegi.
No właśnie tak chciałem zrobić. Co? A co, już leci? Zobacz, patrz, to łapią na tym, na brzegu, widzisz?
Nie? A z drugiej strony.
Powiedział pod linią wysokiego napięcia, a tak zwykle bywa, co nie?
7:25, musimy atakować drapieżnika.
25.
Piękne jezioro. Zaraz będzie wschód słońca, mgły nie ma. Piękne grążele. Jak Michał?
Ładnie, elegancko, podoba mi się. Nawet jak ryby nie złapię, to będę tu przyjeżdżał.
Dobra.
Odpocząć, odchamić się po całym tygodniu.
Płyniemy tam na głębszą wodę w prawo. Jak jakieś drzewa powalone, jak jest pole biwakowe. Tam połowimy na głębokości.
Tak? Nie wiem. Ma rybę. Co?
Usiądź, kurwa, usiądź!
Szczupak. Ty chciałeś podbierak? Podciągaj go do góry. 1-0, panowie. Więcej. Weź go odbezpiecz, Piotrek, nie mam wolnej ręki. Chwila łowienia.
Dobra, do wody idzie.
Chwila łowienia.
Na gumkę.
Piotra Szczupak. O, na to właśnie gumeczkę.
No, puszczaj. Otleń mu strzela. Pójdzie?
Chętny?
Młody łabądek.
Marne ma wiosła, bo tak wolno płynie. A, młody. Skrzecz.
Na razie jedna ryba i Michał miałeś branie, tak?
Tak, jedno branie. Zobaczymy. Zbadamy łowisko.
Ale ma 60, go. 60 jest. 55. Pokaż go, ładny. Piękna rybka. Z jeziora Góra. <laughs> No to dwie sztuki.
Góra, to bym mu zdjęcia, ale...
Włodziu i Grzesiu. Grzesiu dziś przypolował szczupaczka 55. Włodziu niestety dzisiaj 0. Podobnie jak i ja. No i Piotrek. Takiego 35 cm szczupaczka. No. Jak chcesz, możesz pozdrowić przyszłą żonę. Poczekaj. O teraz. <laughs>
Szczupłego masz? A, nie dawaj mu skakać, nie dawaj mu skakać. Nie dawaj mu skakać, Michał. Poczekaj, poczekaj. Tu mam, podbieraj.
Dobra, dobra, ja go wezmę.
Masz? A, dupa.
Odpiął się. Pierdziel. O, przepraszam.
Połóż go do łódki. Połóż go do łódki.
Ale zobacz, jak upierdzielony.
No, pokancerowany.
Tu. No.
Zmierzymy?
O, 50 ma.
Dobra, miarka.
Zaraz do wody pójdzie. Tylko go zmierzymy, wariata. Gdzie masz miarkę?
Z boku plecaka przy.
Z boku?
No tutaj. Ile?
Równe 50.
Tak?
Równe 50. Ale taka sztuczka.
No, czyli która ryba?
Trzecia dzisiaj.
Trzecia.
Trzeci szczupak, ale zobacz, patrz, widzisz?
Aha. Coś go większego musiało.
Pokancerowany jak cholera. Ta, coś go dziabało. Na bandita, o takiego tylko, że... Ach, takiego tylko, że pomarańcz. 7,5 cm, główka jigowa, 7 gramów.
Jak macie ochotę, to jeszcze godzinę możecie popływać.
Nie, czas goni. Czas goni.
Tam jeszcze nam się zejdzie trochę.
A te łódki mamy wam pomóc wnosić, czy jak?
Nie, nie, nas jest 9.
No nie wiem, bo ja obiecałem, że wniosę.
Jest nas 9, damy radę.
Tak?
Sporo nas przyjechało. Jak tam wyniki?
3-0. <laughs> Dla nas.
To jest?
Sobota, panie Pidre. No i ten nasz najlepszy łowca.
Jeszcze przyjdzie taki czas, że was pokonam.
Dzisiaj nas pokonałeś. Nikt tyle nie złapał co ty.
No.
26 października, końcówka, można powiedzieć. No i pierwszy w tym roku nasz wspólny wypad z WMH, wolomin.pl na łódki. Nie przytrafiły się jakieś wielkie ryby, ale były wymiarowe. Typowo żeśmy się nastawili na szczupaczka. Grzesiu tym razem wygrał zawody, można powiedzieć, a to dlatego, że kupił podkoszulkę naszą firmową. Dlatego też zachęcamy do kupowania naszych gadżetów. A przy okazji Piotrek złapał takiego 5,5 cm szczupaka. 37 jakoś, tak? Ja złapałem 51. No i Grzesiu 55, tak Grzesiu? Na co złapałeś tego?
Bordówka.
Więcej nie gadaj, bo żeby za dużo nie wiedzieli. Także wypad udany. Łapaliśmy 4 godziny. Trochę przygotowań było oczywiście, bo łódki było trzeba przygotować. Wracamy już do domu teraz. Od 7 do 11, tak? No, to jest 4 godziny. 4, dobrze mówię? Chyba tak. Także Jezioro Góra, nowe łowisko, sprawdzone tydzień temu. Okazało się dość owocne, także myślę, że jeszcze się pokażemy na tym łowisku. Pewnie to będzie też kolejny raz z łódki. Jest tam ciężki dostęp do wody. No i tyle. Także do następnego razu.
Perché mi piaci in ogni modo, da ogni lato o prospettiva tu. Perché se manchi stringe un nodo e il respiro non mi ritorna più. Perché non chiedi mai perdono, ma se mi abbracci non ti stancheresti mai. E poi sai fare morire un uomo con l'innocenza del pudore che non hai. Sei solo tu.